Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. Dzisiaj taki krótki, skondensowany poradnik dla osób, które na przykład w niedługim czasie będą chciały sprzedać swój ukochany samochód. Oczywiście nie kieruję tego materiału do komisów, które jakby na co dzień biznesowo parają się sprzedażą samochodów i mają to wszystko w małym palcu, a dla osób, które po prostu okazjonalnie swoje auto co rok, co dwa, co pięć sprzedają, bo miejmy świadomość, przepisy zmieniają się na bieżąco. Tutaj haczyk, tam haczyk, tu kara, tam kara, więc dzisiaj opowiem o wszystkich formalnościach, tak żeby wyjść z tego obronną ręką. A jestem, można powiedzieć, że teraz tak świeżo w temacie, z tego względu, że w ostatnim czasie sprzedawałem samochód moich rodziców. Auto kilkuletnie z przebiegiem około 100 tysięcy kilometrów. I powiem Wam jako ciekawostkę, bo tak patrzyłem na ten temat też trochę psychologicznie. Pierwsze 5 telefonów, jakie było, to pisze Pan w ogłoszeniu, że Pan tu wymieniał olej, filtr, jakieś końcówki, inne rzeczy. Niech Pan powie, czemu Pan to robił przed sprzedażą, czy ma Pan coś do ukrycia. No ciekawe, zazwyczaj wychodzę z założenia, że wiadomo, no z auta kilkuletniego no nie da się zrobić nowego samochodu, ale zazwyczaj wychodzę z założenia, że oddaję go do serwisu tak, żeby było dobrze zrobione, żeby później nie było jakichś tam niejasności. Oczywiście wiadomo, przy aucie używanym zdarzyć może się wszystko, no ale jakby chciałem mieć czystą sytuację. Więc lampka mi się taka zapaliła, że widać, że chyba nie ma potrzeby robienia takich rzeczy, bo tylko i wyłącznie uruchamiają się detektywi, którzy później szukają jakiegoś drugiego dna, ale z drugiej strony bardzo dobrze, bo lepiej w ten sposób niż odpuścić to i tak na piękne oczy wierzyć, jak się auto ogląda. I właśnie dzisiaj opowiem Wam o wszystkich formalnościach, jakie powinniśmy wykonać tuż przed, jak i po sprzedaży swojego kochanego auta, a tego to nie sprzedam. Dobra, to zanim pójdziemy do przodu, zróbmy krok wstecz, czyli ostatnia czynność, jaką robimy przed sprzedażą samochodu, czyli przygotowanie auta. Ostatnio poszukiwałem jednego auta z 2004 roku z silnikiem 6.0. Ci, którzy obserwują moje social media, wiedzą, że go poszukiwałem i że poszukiwania zakończyły się póki co fiaskiem, bo stan tych samochodów był... Ja wiem, że auto 20-letnie no nie będzie nigdy idealne, no ale raczej nie chcę samochodu popowodziowego czy samochodu, który miał stwierdzone jakieś dwie szkody całkowite w poprzednich latach. Odłóżmy to całkowicie na bok. Jedna rzecz, która mi się mocno rzucała w oczy, to to, że nadmiernie picujemy te samochody do sprzedaży. Znaczy my ogólnie jako sprzedający. Widać to bardzo mocno, że to, że jest auto umyte z zewnątrz, super fajnie, dobrze to wygląda. To, że silnik jest umyty, no może nie do końca. To, że wewnątrz ktoś zużył, nie wiem, 3 puszki plaka i strach tam oddychać, żeby się nie zatruć, to naprawdę nie działa dobrze, bo tam nie ma jak dotknąć czegokolwiek na desce, bo wszystko się lepi. I widać, że dalej ta moda trwa, tak jak to kiedyś jeszcze przed laty, nie obrażając tutaj nikogo, bywało często w komisach w Gnieźnie czy chociażby w Pleszewie. Nie picujmy w ten sposób samochodów, bo to też będzie wzbudzało mieszane emocje względem kupującego, czy naprawdę chcemy coś jeszcze ukryć. Ja jaką rzecz stosuję przed sprzedażą, to oczywiście auto przygotowane tak, żeby ładnie wyglądało. No, nie sprzedaję aut jakby na co dzień, nie param się tym jakby biznesowo, ale nie zmienia to faktu, że tak, oczywiście samochód musi wyglądać schludnie i u mnie ważną rzeczą jest to, że zawsze przekazuję samochód zatankowany. To jest dla mnie niezwykle istotne, bo też Oglądaliście zapewne moje materiały odnośnie negocjacji, to też delikatnie zamyka pewne furtki negocjacyjne. A jeżeli jeszcze panu kupującemu pokażecie, że tak, dla pana jest tutaj auto już zatankowane, a proszę pana dodatkowo zatankowane jest na stacji Shell paliwem Shell V-Power 95, na przykład na przykładzie benzyny, czy Shell V-Power Diesel, jeżeli jest to diesel, więc auto jest zatankowane najlepszym możliwym paliwem, ma specjalne molekuły czyszczące to paliwo, ono czyści do 100% kluczowych elementów silnika, że przywraca do 100% jego pierwotnych osiągów. Naprawdę dbam o ten samochód od lewej do prawej i będzie pan zadowolony. Przetestować sobie właśnie tę technologię. I zapewne też to pomoże pod tym kątem, że ktoś już widząc zatankowane auto powie: ok, dobra, już delikatnie jedna furtka negocjacyjna została przymknięta. Dobra, przejdźmy do tego, jak wyglądają formalności. Dobra, to zacznijmy od samego początku. Temat, który w sumie wraca jak bumerang i co jakiś czas dostaję zapytania w tym temacie. Waldek, co mam zrobić, bo chciałem kupić samochód i sprzedający powiedział, że nie wystawi mi umowy sprzedaży, tylko wystawi mi fakturę. No jak ja ten samochód zarejestruję? Rozdzielmy dwie rzeczy. Jedna sprawa to jest taka, że jeżeli kupujemy samochód od osoby prywatnej, to osoba prywatna nie może nic innego nam wystawić jak umowę sprzedaży, czy tam kupna sprzedaży, nazwy zamienne. Natomiast jeżeli kupujemy samochód od firmy, czyli od podmiotu prowadzącego działalność gospodarczą, niekoniecznie musi być to komis, to może być po prostu auto, które jest wciągnięte na stan firmy i ktoś nam sprzedaje ten samochód, on nam wystawia fakturę i nawet jakby nam wypisał umowę sprzedaży, to w Wydziale Komunikacji nikogo ta umowa sprzedaży nie będzie interesowała. I na tej fakturze mogą być dwa rodzaje. Może być to faktura VAT 23, czyli z 23% VAT-em, szczególnie ważna pod kątem zakupu na firmę, gdzie można sobie ten VAT też byłoby odliczyć, chociaż najczęściej ten VAT i tak odliczamy w połowie, jeżeli nie bierzemy tak zwanej kilometrówki, bądź faktura VAT marża. I jedna i druga faktura zwalnia nas z obowiązku jako kupujących zapłaty podatku PCC 2% w terminie 14 dni, który też jest obwarowany karami, o którym Wam też już nieraz w materiałach mówiłem. I oczywiście ja wiem, że przy umowie sprzedaży możemy więcej sobie zapisać, tam kupujący nie wnosi pretensji co do stanu samochodu i tych innych często zwrotów zabronionych, ale dozwolonych też, bo niektóre są dozwolone, o tym też ostatnio nagrywałem, dużo było materiałów w tym temacie, ale to co istotne, na fakturze też mamy pole z adnotacjami i w adnotacjach warto przede wszystkim, jeszcze raz przypomnę, czy to umowa, czy to faktura, wpisać godzinę odbioru samochodu. Dzień jest istotny, tylko w ciągu tego dnia zarówno kupujący, jak i sprzedający mógł dostać zdjęcie z fotoradaru, no i kwestia, która strona będzie się chciała przyznać, a która nie. No i druga sprawa, warto też poprosić sprzedającego o to, żeby wpisał nam przebieg na fakturę, bo jak sprzedający wpisuje nam przebieg na fakturę, to niejako swoją krwawicą dokumentuje to, że taki jest stan faktyczny. I oczywiście też w adnotacjach możemy zawrzeć inne dodatkowe informacje, chociażby to, że nie wiem, kupujący przekazał nam jeden kluczyk co do samochodu, ale na przykład jeżeli podopisujemy rzeczy, że auto ma jakieś tam uszkodzenia, to założę się, że przy rejestracji będziemy mieli też obowiązek od razu pojechania na przegląd powypadkowy, bez względu czy to auto jest w dobrym stanie, czy złym. Tak to często wygląda z linii naszego prawa. A to jest temat, który jeszcze częściej powraca jak bumerang, czyli karta pojazdu. No właśnie, czy ją trzeba przekazywać kupującemu, czy nie trzeba przekazywać? Przypomnę, że od września 2022 roku karty pojazdu przestały być wydawane. Tak samo nie musimy mieć naklejki rejestracyjnej na szybie. To od razu w nawiasie też dodam, nawet jeżeli kupicie samochód, możecie tą naklejkę zedrzeć, możecie ją zostawić. Najważniejsze, jeżeli chcecie ją zostawić, musi być zgodna z aktualnym numerem rejestracyjnym, na przykład jeżeli przerejestrujecie. Ale dobra, wracając do tej czerwonej książeczki. Przy nowych autach już takiej książeczki nie otrzymujemy. Ale co w przypadku, jeżeli kupiliśmy nasze auto z tak zwaną kartą pojazdu, no i kupujący od nas mówi, ale pan jak mi nie da karty pojazdu, to ja nie zarejestruję. A ty mówisz do niego, no ale no karta nie jest teraz wymagana, ale jak była przy pana aucie wydana ta karta, to ona jest obowiązkowa, dalej funkcjonuje. No nie, nie ma czegoś takiego. Możecie, jeżeli ją macie, przekazać kupującemu jak najbardziej na zasadzie na pamiątkę, możecie zachować sobie sami. To nie jest w tym momencie dokument, to jest bardziej archiwalny dokument, który nie jest obowiązkowy do przekazywania przy sprzedaży pojazdu. A to jakie dokumenty należy przekazać kupującemu? To zależy też od sytuacji, czy auto było naszą własnością, czy było na przykład też kupione na zgłoszenie, czego już nie można robić od 1 stycznia tego roku. Ale przyjmijmy, że jesteśmy właścicielami pojazdu, jakby sytuacja prawna samochodu jest unormowana poprzez rejestrację, no musimy przekazać mu dowód rejestracyjny, musimy przekazać mu polisę ubezpieczeniową, może być to ten mały świstek potwierdzający, bądź chociażby wydruk z UFG, że na dany dzień ta polisa jest ważna i tam będzie też ten numer polisy, można po rejestracji sobie w UFG to sprawdzić. Chociaż jako kupujący nie lubię tego typu sytuacji, bo w teorii nawet nie wiem, do kiedy ta polisa jest ważna i tutaj należałoby ten temat rozstrzygnąć. Zapewne każdy, szczególnie kupując jakieś polisy online'owe, takie informacje ma chociażby na mailu. No i oczywiście umowę sprzedaży bądź fakturę. Jeżeli nie jesteśmy pełnym właścicielem pojazdu, znaczy jesteśmy właścicielem pojazdu, ale auto było kupione na nas na tak zwane zgłoszenie, czyli żeśmy dokonali tego zgłoszenia przez Wydział Komunikacji bądź chociażby przez stronę internetową obywatel.gov.pl, musimy przekazać zarówno te dokumenty, które już teraz wymieniłem, jak również wsteczne dokumenty, na podstawie których kupiliśmy ten samochód i bardzo istotne, muszą być to dokumenty w oryginale. Ja miałem taką sytuację, że kupując przed kilku laty Lagunę Coupé, auto, które było wyciągnięte z leasingu, miałem fakturę i auto nie było jeszcze przerejestrowane. I fakturę, którą otrzymałem od leasingu, była to kopia faktury poświadczona notarialnie przez notariusza. I wiecie co? Wydział Komunikacji to odrzucił. Musiałem przez dobre kilka tygodni załatwiać oryginał. To nie było też takie proste, więc za każdym razem sprawdzajcie, czy wszystkie dokumenty są w oryginale, zarówno jako kupujący, jak i sprzedający. Dobra, auto sprzedane, auto wyjechało i co zrobić dalej? I rzecz, o której bardzo często zapominamy, a można dostać za to mandat, czyli tak zwane zgłoszenie sprzedaży. Z jednej strony mamy obowiązek prawny jako kupujący dokonać, kiedyś było zgłoszenia sprzedaży bądź rejestracji, od 1 stycznia mamy obowiązek rejestracji, ale jako sprzedający niezmiennie mamy obowiązek dokonania zgłoszenia sprzedaży pojazdu w terminie 30 dni. A jeżeli tego nie zrobimy w terminie 30 dni, to po 1 stycznia funkcjonuje, otrzymujemy mandat w wysokości 500 zł, a jeżeli się urząd nie zorientuje w terminie 180 dni, tak samo jak i my się w tym czasie nie zorientujemy, kara zostaje podwojona do 1000 zł. Ale już pomijam, czy jest to obowiązek. Przede wszystkim zgłoszenie pojazdu sprzedaży warto zrobić samemu dla siebie, z tego względu, że sami do końca nie wiemy, jakie intencje ma druga strona i w jakim celu będzie wykorzystane to auto, bo on wyjeżdża na naszych tablicach i w urzędzie nigdzie nie ma informacji, że zostało to zmienione. To jest tylko w dokumentach między nami. I jeżeli auto będzie służyło, nie wiem, wymyślam, do jakiejś kradzieży, do jakiegoś włamania, żeby się nie okazało, że smutni panowie o 6 rano do nas przyjadą na kawę, bo my będziemy jeszcze wpisani w cepiku. Owszem, mamy dwie furtki na rozwiązanie tej sytuacji. Albo umawiać się w Wydziale Komunikacji, chociaż to nie zawsze jest takie łatwe, lekkie i przyjemne, albo zrobić to przez stronę obywatel.gov.pl, przez zakładkę Moje pojazdy. Można dokonać zgłoszenia sprzedaży dosłownie w kilku krokach poprzez profil zaufany. Wejść sobie na stronę, tam odhaczyć swoje auto, zeskanować bądź zrobić zdjęcie faktury czy umowy sprzedaży, która była sporządzona, kliknąć Enter, potwierdzić i również zostaje to w ten sposób potwierdzone. Naprawdę nie czekajcie z tym do ostatniego dnia, bo można mieć czasem ciepło, szczególnie właśnie w takich trudnych sytuacjach. Okej, no jeżeli jeszcze o zgłoszeniu zakupu czy sprzedaży pamiętamy, tak często w ogóle zapominamy o poinformowaniu ubezpieczyciela o tym, że sprzedaliśmy samochód i mamy na to obowiązek ustawowy w terminie 14 dni. Najprościej mówiąc, warto to zrobić dla samego siebie, żeby później się nie okazało, że ktoś w międzyczasie zawrze nową polisę, my jeszcze jej nie wypowiemy, ktoś jeszcze będzie chciał nam drugą wypisać na ten samochód. No można powiedzieć, że taka sytuacja mocno skrajna, chociaż teraz podwójne opolisowanie tak zwane jest już z ustawy też chronione w tym wszystkim, ale przede wszystkim my jako podmiot sprzedający mamy obowiązek tego, żeby przekazać polisę OC. Podkreślam, OC od odpowiedzialności cywilnej nowemu nabywcy. Polisa autokasko nie tyle, że nie chcemy, my nie możemy mu jej przekazywać, bo ona jest przypisana do nas jako do właściciela, a nie do samochodu i my wtedy, informując firmę ubezpieczeniową, jeżeli mamy autokasko, dostajemy zwrot w przeliczeniu tam na dni względem niewykorzystania tej polisy. OC musimy przekazać i to decyzja po stronie osoby kupującej, czy będzie chciała kontynuować naszą polisę, bo na przykład jest ważna jeszcze 10 miesięcy i może sobie zrobić rekalkulację względem siebie i ją kontynuować, bądź może też ją wypowiedzieć i tu jest sytuacja względna.
Więc to tak z grubsza najważniejsze elementy, o których by należało pamiętać w momencie sprzedaży samochodu. Oczywiście tych furtek zawiłych jest jeszcze pewnie więcej i to powiedziałem o takich najważniejszych przykładach ku temu. Najważniejsza rzecz, żeby właśnie dokonać tej kwestii z polisą, poinformowania ubezpieczyciela, ale jeszcze bardziej ważna, żeby dokonać zgłoszenia sprzedaży pojazdu, żebyśmy mieli czystą sytuację, że nawet jeżeli ktoś coś odwali tym już naszym, ale byłym samochodem, będzie to w cepiku szło na jego konto, bo to my, informując Wydział Komunikacji, czy chociażby obywatel.gov.pl, stronę, gdzie dokonujemy tego zgłoszenia, my też tam wpisujemy, po pierwsze wklejamy dokument, ale wpisujemy też dane nowego nabywcy. Podzielcie się w komentarzach, może mieliście jakieś trudne przypadki związane właśnie ze sprzedażą samochodów, może to też będzie jakiś ciekawy temat na następny odcinek. A póki co delektuję się słoneczkiem, pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, hej!